I nie zapomnij odwiedzić naszej platformy szkoleniowej Motywator TV. Witajcie serdecznie. Dzisiaj zrobimy odcinek luźniejszy na temat naszego ciała. Cały czas wałkowaliśmy temat wpływu pożywienia na nasze ciało, jak te mikro, makro składniki rewelacyjnie odżywiają nasze błony komórkowe, jak przez to jesteśmy bardziej ekspresywni, szybciej się regenerujemy, lepiej się wysypiamy i mamy intensywniejsze treningi. Ale dzisiaj dla odmiany kilka ciekawostek na temat naszego ciała, o których prawdopodobnie nie wiedzieliście. Wiele razy zapewne uderzyliście się w łokieć i mieliście to uczucie niesamowite drętwienia i automatycznego bólu od łokcia aż do palca. Jest to spowodowane nerwem łokciowym, który przechodzi przez łokieć i w momencie dynamicznego ucisku mózg interpretuje to jako ból całego przedramienia łącznie z palcami. Dochodzi do takiego zalania informacji przez mózg impulsami nerwowymi, dlatego mamy krótki, intensywny ból całej dłoni. Jeżeli już jesteśmy przy łokciu i bólu po uderzeniu przez całe przedramię do palcy, to zwróćcie uwagę również, że jak uśniecie na dłoni, to tutaj znajdują się trzy takie kluczowe nerwy: promieniowy, pośrodkowy i łokciowy. I teraz w zależności te nerwy są przyczepione skóra, mięśnie, ścięgna, powięzi i w zależności jak uśniecie oczywiście, ten ból jest różnorako interpretowany, ale wiecie, o co mi chodzi. Tak jak już mówię, to jest wszystko spowodowane uciskiem nerwów na naszą dłoń. Kolejna ciekawa rzecz to indywidualny odcisk palca. Nie ma drugiej takiej osoby na świecie, która by miała taki sam odcisk. Jest to spowodowane pulą genetyczną, a jako ciekawostkę najnowsze badania endogastrologiczne mówią, że przykładowo nasze jelita są również jak odcisk palca. Nie ma drugiej takiej samej osoby, która by miała idealny mikrobiom, czyli ilość, jakość tych samych mikroorganizmów w naszym ciele. Kolejna ciekawsza rzecz to zwróćcie uwagę, że zamykacie oczy podczas kichania. Jest to spowodowane odruchem bezwarunkowym naszego organizmu, który na przestrzeni lat ewolucji wytworzył taki odruch, żeby chronić nasze oczy przeciwko wirusom, grzybom, patogenom, które wydostają się pod wpływem ciśnienia z naszych ust. I mitem jest, że zamykamy oczy podczas kichania po to, żeby oczy nie wypadły nam z orbit. Jeżeli zastanawialiście się, po co służą Wam brwi, już Wam tłumaczę. Chodzi głównie o to, aby powstrzymać pot i spływający deszcz przed wpłynięciem do naszych gałek ocznych. U ludzi jest to też oczywiście super machina do komunikacji niewerbalnej, czyli oczko, uniesienie brwi, wiadomo co to znaczy. Jako że oglądam bardzo dużo National Geographic, Discovery i wszystkich tych edukacyjnych kanałów, chcę Wam powiedzieć, że przykładowo Usain Bolt na 100 metrów wykręcił 9,58 bodajże, a gepard potrafi to zrobić w 6 sekund. Jeżeli już jesteśmy przy porównywaniu zwierząt do ludzi, to zwróćcie uwagę, że rekord świata wzwyż to jest 2,45. Jest to mniej niż dwukrotność wzrostu mężczyzny, a porównując do pchły, Pchła potrafi skoczyć stukrotność wzrostu swojego ciała. To jest dopiero wynik. Mam nadzieję, że taka krótka forma podoba Wam się. Będę często robić, nie chcę przesadzać z ilością tych informacji, ale takie fajne, z życia wzięte informacje pomagają nam zrozumieć skalę, zakres, jak działa, jak funkcjonuje nasze ciało. Tyle w temacie, pozdrawiam. Jeżeli podobał się materiał, zostawcie łapkę i do usłyszenia. A przy okazji zapraszam jeszcze na platformę motywator.tv. Tam jest sporo więcej merytorycznej wiedzy.